Dzień dobry. Poczytaj mi na głos to projekt, który przedsięwzięłam prawie dziesięć miesięcy temu, dokładnie dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, czyli w zeszłą Wigilię. Projekt podyktowany chęcią dzielenia się z moją słabowidzącą mamą książkami, które mogą wpuścić do jej życia trochę słońca. Lubiła, gdy jej czytałam, ale wiadomo, trudno w dzisiejszych czasach się zsynchronizować życiowo i czasowo na czytanie książek. Zaczęłam więc je nagrywać, gdy mam czas, by ona mogła je odsłuchiwać wówczas, gdy ma na to chęć. Postanowiłam też podzielić się tymi nagraniami z innymi niewidomymi i słabowidzącymi osobami. Książki, które nagrywam, nie mają swoich wersji audio. Przyjęłam formę czytania bez przygotowania. Wszystko to, co tu znajdziesz, jest czytane na żywioł, zapisywane jednolitym nagraniem, bez cięć, edycji i poprawek. Początkowo dla oszczędności czasu nagrywałam na YouTubie za pomocą transmisji na żywo. Potem YouTube nieco utrudnił sprawę, ale przyjęta przeze mnie forma jednolitych nagrań na żywioł nie zmieniła się. Każda playlista to kompletny zbiór rozdziałów pojedynczej książki. Taka organizacja dla, wy- dla wygody słuchacza. Nie jestem lektorem. Czytając na żywioł człowiek się czasem myli, zacina, miewa lepsze i gorsze dni, czasem coś w tle hałasuje, albo o mikrofon otrze się moja kicia fortuna. Za to cię z góry przepraszam. Aktualnie mam w planach trochę bardziej urozmaicić wybór tematyki książek, bo widzę po statystykach, że chętnie mnie słucha coraz większe grono osób. Trochę więcej literatury fachowej, może coś z literatury dla dzieci i młodzieży. Wśród niewidomych i słabowidzących są też bardzo młode osoby. Dajcie znać. Jeszcze taka informacja techniczna. Jeśli chcesz być powiadamiana, powiadamiany o nowych odcinkach czy rozdziałach, nie zapomnij po zasubskrybowaniu nacisnąć dzwoneczka znajdującego się obok przycisku subskrypcji. A tymczasem miłego słuchania.